Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam trzech antagonistów, którzy dokonali tego, czego po prostu musieli, co musieli zrobić i co było ich zadaniem. Bo większość z antagonistów tak naprawdę miało coś zrobić, typu przejąć Ninjago, a tego nie zrobiło. Pokażę wam trzech, bo pewnie zrobię z tego jeszcze kiedyś drugą część, zobaczy się. Jeśli chodzi w ogóle, bo zapomniałem też powiedzieć, w ostatnim czasie jest dużo filmów o Ninjago i wiem, że miał być też film o innych seriach LEGO, ale mam w najbliższych dniach, czyli jutro, pojutrze, przygotowane odcinki z właśnie Ninjago, więc obiecuję wam, że w niedzielę albo poniedziałek, ewentualnie w te dwa dni, zobaczy się, pojawi się jeden odcinek z innej serii LEGO. Jeszcze nie będę wam zdradzał co dokładnie, no ale będzie nie z Ninjago. Zostawcie łapkę w górę i suba, no i zapraszam was do oglądania tego materiału. Pierwsza postać na tej liście to Harumi. Harumi w sumie dokonała swego. Wskrzesiła Garmadona, co było jej największym w sumie celem. Chociaż w sumie drugim największym celem było zniszczenie ninja, co w sumie jej, jej też się udało. Doprowadziła do tego, że Lloyd popadł w sumie w taką lekką depresję i stracił moce oraz no nie mógł y, zawalczyć zbytnio ze swoim ojcem, bo po prostu stracił moce, no i już nie mógł z nim się mierzyć praktycznie. Y, zabiła praktycznie y, ninja i wysłała ich do krainy Oni i Smoków, co w sumie wcześniej innym antagonistom się nie udało. Wiem, że zrobił to Garmadon, ale po części to jest jej też zasługa, bo gdyby ona nie wskrzesiła Garmadona, Garmadon by tego nie zrobił. Ale też w sumie jej celem było zniszczenie ninja, bo po prostu przez to, że niby ją zawiedli, chociaż to naprawdę nie jest ich wina, bo ludzie giną codziennie, no i to nie jest ich wina, że nie uratowali rodziców. Jednak dokonała swego. Wskrzesiła Garmadona, co było jej celem, oraz w sumie zniszczyła ninja, nawet przez chwilę wszyscy myśleli, że zabiła ninja. No i oczywiście zemściła się na nich, co najważniejsze. Także na pewno zrobiła to, co musiała. Co prawda potem i tak Garmadon upadł i przyłączyła się do Kryształowego Króla, który w sumie nie zrobiła tego, co miała, ale i tak chociaż raz dokonała tego, co musiała. Drugą postacią na tej liście jest wcześniej wspomniany już Lord Garmadon. Lord Garmadon dokonał swego jako pierwszy z antagonistów, w sumie na dłuższy czas przejął władzę w krainie Ninjago. Został wskrzeszony przez Harumi, co i tak jest już celem, ale to nie jego zasługa, tylko Harumi, tak jak było wcześniej wspomniane. Jednak udało mu się przejąć władzę nad Ninjago, doprowadzić do tego, że jego syn stracił moce oraz wysłać największych superboha- superbohaterów y, i bohaterów ogólnie y, krainy Ninjago, czyli oczywiście praktycznie całą drużynę ninja do krainy Oni i Smoków. To skutkowało tym, że nikt praktycznie nie mógł go pokonać, bo Lloyd nie miał mocy, ninja nie było, no a Nia to nie ja. Przejął w sumie też władzę jako najdłuższa osoba w ogóle w historii Ninjago, bo zazwyczaj jak ktoś przejmował władzę nad światem, to trwało to chwilę, a u niego trwało to nawet nie sezon, tylko lekko ponad sezon, co było pewnie osiągnięciem. Co prawda i tak jego y, monarchia została w końcu obalona, y, jednak i tak osiągnął swój cel, bo po pierwsze został najdłuższym władcą Ninjago, takim innym, który po prostu przejął to jako antagonista.
Zniszczył praktycznie całą drużynę ninja, bo wysłał niektórych do krainy oni smoków, a jednemu, czyli Lloydowi, można powiedzieć, stracił przez niego moce. A więc osiągnął swoje, no co mogę powiedzieć. Można też powiedzieć, że osiągnął jeszcze dwie inne rzeczy. Zabił Pożeracza Światów, który tak naprawdę doprowadził do tego, że stał się zły, oraz zdobył cztery złote bronie, co było jego głównym priorytetem w starszych sezonach. Trzecią i ostatnią postacią jest Nadakan. Nadakan, jego celem było zdobycie nieskończonej liczby życzeń i zaręczenie się z Niją, która przypominała jego byłą żonę, czyli Delarę. Yy, tak naprawdę nie był zakochany w Nii, ale chciał moc nieskończonych życzeń. No i ją otrzymał. Może jego, może w sumie nie nacieszył się tymi życzeniami, bo praktycznie miał je przez chwilę, ale zdobył to, co miał. Ożenił się z Niją, zamienił ją w Delarę. Yy, wszystkich ninja w sumie złapał do tego miecza, chociaż i tak to się nie udało potem, ale zdobył, co najważniejsze, odbudował Ninjago, chociaż na krótką chwilę, oraz zdobył swoją upragnioną moc nieskończonych życzeń, a więc dokonał tego, co miał. To by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej. No chyba że do czegoś może mogło być tak, że lekko się odcinek spóźni, ale i tak to, to, to nieważne, czy jest o godzinie dziewiętnastej, ważne, żeby był jutrzejszego dnia, ale powinien być raczej o dziewiętnastej. To zostawcie łapkę w górę i suba, no i cześć.